Hej, cześć, siemanko, witam was ponownie na moim kanale po tak długiej przerwie, gdzie nie wrzuciłem nawet jednego odcinka. Od dzisiaj zamierzam to zmienić i wrzucać dla was jakieś materiały. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się newsami na temat startu serwera mtarealm oraz RoyalMTA. Chciałbym was strasznie poprosić o zostawienie łapki w górę, by zasięgi wróciły na odpowiednie tory, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. W poprzednim odcinku z newsów poruszyłem temat wznowienia pracy nad moim serwerem. Dzisiaj chciałbym się pochwalić z wami kilkoma etapami, które są już za nami. Większość z was pewnie jeszcze nie dowiedziała się o istniejącym Discordzie projektu, gdzie zamieszczamy stale jakieś screeny odnośnie pracy nad naszym projektem. Na ekranie zobaczycie teraz m.in. automat z żywnością, nowe życie chudu, czy chociażby wyrabianie karty bankowej. Większość rzeczy możecie ujrzeć na naszym serwerowym Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie. Również zapraszam was do składania podań na supportera, bądź do udziału wzięcia w konkursie, gdzie do wygrania jest realna gotówka. Odsyłam was do linku w opisie. Już w ten piątek odbył się start serwera Realm. O godzinie 19 mogliście stawić czoło w serwerowej rozgrywce, jaką zafundował wam projekt Realm. Twórcy owego serwera ogłosili, że są zadowoleni z wykonania ich celu, a mianowicie bezproblemowego startu serwera o danej godzinie. Ja osobiście byłem świadkiem kilku bugów, które lekko zmieniły moje nastawienie oraz podejście do owego projektu. Dzisiaj rano zostały zdjęte już wszystkie bonusy startowe, gdzie zarobki zostały sprowadzone już do porządku dziennego i są współmierne do wymagań pracy. Dzięki wielkie za oglądnięcie tego odcinka. Zapraszam Was również do przejrzenia opisu, gdzie znajdziecie wszystkie potrzebne linki. Tyle ode mnie, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!